Ej, ale jak wy chcecie taki rozpierdziel podczas sklepu, to ja się nie klepię.
Wjeżdżam, wjeżdżam!
Siema!
Jak zjedzą koksa, to nie bijcie się z nimi, bo to sensu nie ma, jakich jest więcej.
Nie, nas jest więcej.
Jak ktoś ma laga, to go klepcie.
Poleci! Poleci!
To jest największa masówka na serwerze, więc
Kto? Krew?
Ta gildia, na którą idziemy. Oni mają trzy gildie.
Kto?
Cztery.
Ktoś bierze Sandera.
Cztery gildie pod 30 typa.
No dobra. Jeden.
Oni jedzą na pełnym HP koksu.
Ale co, free kille czy mają
Nice.
No, free kill na strefę.
Czy mają tyle koksów?
Ej, pomóżcie mi, mam kaplicę.
Gdzie?
Ej, pomóż mi. Ej, pomóżcie mi tutaj, tutaj.
To
Ale to moim zdaniem
Klep, klep.
slimy to też by szło szybko kupić od... Na pewno by tam boomy sprzedały czy hasa.
Ale slajmy mamy, rozumiesz?
Aha, dobra. To
Ja pierdzielę.